Ludzie do tej pory nie wrócili do domów. Naprawdę, słuchajcie, to jest skandal.
Ruiny po powodzi w południowo-zachodniej Polsce znów przykrył śnieg.
Pieniędzy Urząd Marszałkowski dostał okrągłe zero.
Rozpaczliwie wolne tempo pomocy rządu Tuska.
Tam jest po prostu dramat. Niech tam przyjedzie Kierwiński.
Szum słyszymy praktycznie cały czas, tak? Jesteśmy najbliżej.
Mieszkańcy też znajdują już pod istniejącymi e, wiatrakami takie martwe bieliki.
Protesty przeciwko wiatrakom, a władza zasłania uszy rękami lobbystów. Opuszczeni, zdesperowani i załamani brakiem reakcji rządu. Ci, którzy składali wiele obietnic w czasie próby, jaką był ubiegłoroczny powodziowy kataklizm, nie robią nic. Dlatego dotknięci przez powódź mieszkańcy i samorządowcy z Dolnego Śląska alarmują w sprawie braku pomocy ze strony państwa. Na specjalnej sesji Sejmiku Województwa mówili o problemach, które mimo upływu czasu nadal pozostają nierozwiązane i o pieniądzach, które nie trafiły do poszkodowanych. W obradach, mimo umieszczenia punktów w programie, nie wziął udziału pełnomocnik rządu do spraw odbudowy po powodzi Marcin Kierwiński. O szczegółach Janusz Życzkowski.
Pół roku po powodzi, pół roku zmagań i nadal brak wystarczającej pomocy ze strony państwa. Mieszkańcy i samorządowcy przyjechali na sejmik, by opowiedzieć o swojej sytuacji.
Ludzie, których wyniesiono, bo tak to nazwę, tak? Wyniesiono ich chwilę po powodzi, do tej pory nie wrócili do domów. Naprawdę, słuchajcie, to jest skandal, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a starosta powiatu kłodzkiego, który nadzoruje inspektorat budowlany, nie wie, co mają zrobić z budynkiem. No to, to są jakieś jaja.
Minister Kierwiński na briefingu dwudziestego dziewiątego października obiecywał nam, że ta poprawka będzie procedowana na koniec stycznia. Do chwili obecnej tej poprawki nie ma. Jest, są obrady Sejmu, nie znalazła się ta poprawka. Nie wiadomo, kiedy będzie. Końcowy dokument, który podpisze prezydent i który nam zapewni, że będziemy mogli zaplanować swoje życie.
Adresatem wystąpień był pełnomocnik rządu do spraw odbudowy po powodzi i zaufany współpracownik Donalda Tuska Marcin Kierwiński. Problem w tym, że na sesji pełnomocnik się nie pojawił, zwyczajnie zignorował mieszkańców, dla których nie znalazł czasu. Przed kamery wystawił niedoświadczoną wojewodę, która pudrowała rzeczywistość.
My jako Urząd Wojewódzki, jako wojewoda jestem co tydzień na terenach powodziowych, spotykam się z samorządowcami, spotykam się z powiatami, rozmawiamy na temat wyzwań dotyczących powodzi.
Stąd reakcja radnych opozycji, którzy zwołali sesję i zaprosili byłego premiera.
Lądek Zdrój, Kłodzko, Kłodzko, ulica Chełmońskiego. Przed chwilą rozmawiałem z mieszkańcami, tam jest po prostu dramat.
Niech tam przyjedzie Kierwiński, zamiast chodzić gdzieś na rauty Platformy Obywatelskiej i niech się zajmie wreszcie tymi tematami, do których został powołany.
Urząd Marszałkowski wyliczył pan marszałek Gancarz straty w naszej infrastrukturze na ponad pięćset milionów złotych. Dowiedzieliśmy się na ostatniej sesji, że pieniędzy Urząd Marszałkowski dostał okrągłe zero. I to jest pytanie do pana Kierwińskiego, do pana Donalda Tuska, który tutaj kilka metrów dalej, jak była powódź, urzędował. Gdzie są pieniądze dla Dolnego Śląska?
Mijają kolejne miesiące i nic się nie zmienia. Urzędnicy przedstawiają statystyki, pełnomocnik organizuje kolejne konferencje, a mieszkańcy pozostają z problemami i obietnicami, których nasłuchali się w ostatnim czasie wiele.